Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Zdanowicz, jestem dyrektorem Urzędu Morskiego w Szczecinie. Urząd Morski w Szczecinie jest terenowym organem administracji morskiej, która w 2020 roku obchodziła swoje stulecie. Do podstawowych zadań Urzędu Morskiego w Szczecinie należy m.in. utrzymanie bezpieczeństwa żeglugi i ochrony portów, zapewnienie infrastruktury dostępowej do portów, ochrona brzegu morskiego, zagospodarowanie przestrzenne oraz obsługa i wydawanie dokumentów marynarzy. W ramach zapewnienia bezpieczeństwa żeglugi funkcjonują również bazy oznakowania nawigacyjnego, które zajmują się utrzymaniem floty naszych statków, dzięki którym jesteśmy w stanie obsługiwać oznakowanie nawigacyjne na torach wodnych, a także wykonywać pomiary batymetryczne po to, aby żegluga statków w portach i w torach podejściowych odbywała się w sposób bezpieczny. Urząd Morski w Szczecinie w 2020 roku zrealizował m.in. projekt Nostrimaris, budowa dwóch statków wielozadaniowych dla urzędów morskich w Gdyni i w Szczecinie. Efektem tych prac są dwa statki wielozadaniowe Planeta 1 oraz Zodiak 2, które będą wykonywać zadania w zakresie zwalczania pożarów, będą lodołamaczami, będą stawiaczami pław, będą służyć do pomiarów hydrograficznych, pozwolą po prostu administracji na wejście w XXI wiek. W 2020 roku Urząd Morski w Szczecinie poszerzył również zakres swojej odpowiedzialności. W tej chwili odpowiadamy za całe wybrzeże województwa zachodniopomorskiego, a więc zakres powiększył się o 104 km wybrzeża oraz dwa porty o znaczeniu regionalnym Kołobrzeg oraz Darłowo. Najważniejszym zadaniem Urzędu Morskiego w Szczecinie w 2020 roku była realizacja pogłębienia toru wodnego Świnoujście-Szczecin do głębokości 12,5 metra. To nie tylko pogłębienie toru wodnego od Świnoujścia do Szczecina na odcinku 62 km, ale również wybudowanie dwóch sztucznych wysp na Zalewie Szczecińskim, które powstaną z odłożonego z pogłębiania toru refulatu. Ponadto w 2020 roku Urząd Morski w Szczecinie realizował projekty dostępowe do portów w Policach i Stepnicy, jak również realizował dwa programy wieloletnie związane z ochroną brzegu morskiego oraz z utrzymaniem toru wodnego Szczecin-Świnoujście. Istotnym projektem było również uruchomienie rejestru jachtów systemu REJA 24, dzięki któremu możliwa jest rejestracja wszystkich jednostek rekreacyjnych i komercyjnych, zarówno morskich i śródlądowych, w jednym systemie teleinformatycznym. Urząd Morski w Szczecinie dba również o szczecińskie zabytki. Zajmujemy się odrestaurowaniem szczecińskiego Czerwonego Ratusza, który jest również siedzibą Urzędu Morskiego w Szczecinie.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo kapitule za wyróżnienie dla urzędu. To dla nas naprawdę wielki moment, ponieważ jako administracja państwowa nie jesteśmy takim typowym organem administracji. Rzeczywiście prowadzimy duże inwestycje i mimo pandemii udało nam się i udaje nam się realizować terminowo i w budżecie. Ja tylko dodam, że w zeszłym roku rzeczywiście na rzecz naszej polskiej gospodarki Urząd Morski przy pogłębianiu toru wodnego, ale również przy budowie statków wielozadaniowych w sumie kwota, którą przeznaczył i wydatkował z budżetu, oczywiście w 85% te projekty największe są dofinansowane ze środków Unii Europejskiej, to kwota rzędu miliarda złotych. Także to wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie to, że pracownicy z pełnym zaangażowaniem i poświęceniem mimo epidemii pracowali efektywnie i nie dali się, że tak powiem, wirusowi, jak wszyscy Państwo tutaj, i możemy sobie właściwie wszyscy pogratulować, że dzięki naszym wspólnym działaniom dalej gospodarka tutaj województwa zachodniopomorskiego jest na dobrym i wysokim poziomie efektywności. Także dziękuję bardzo.